No, takie widoki lubię. Takie widoki lubię. Mało ludzi, dzicz, pustki. Takie widoki mogą być codziennie. Great Salt Lake Desert. Czyli pustynia, wielka pustynia, znaczy nie. Great Salt Lake Desert, no pustynia tego jeziora solonego, wielkiego solonego jeziora, no Jezus Maria. Nie wiem, czy tak widać to. Te takie małe, pełno jest takich skupisk kamieni. Nie wiem, czy to tak będzie odzwierciedlało na tym filmiku, czy nie. Przy drodze, nie? Co to jest? Te kamienie to są no brane przy drodze, wiadomo, tej, ten żwir, znaczy nie żwir, no to są kamienie, tylko mówię, przy drodze to jest pełno tych kamieni, ale na przykład te na piasku. Co one robią na piasku? Tutaj to jest pełno na przykład ludzi, o na przykład tutaj pisało free, czyli wolność na przykład, nie? Tam free, freedom, wolność, ale nie, no ważne. Chodzi, że tu się ludzie zatrzymują i na przykład w, w tych kamieniach na przykład piszą coś, na przykład tak jak ja, może napisać freedom, ktoś tam napisał Alex, ktoś tam napisał, nie wiem, imię miasta, takie tam. I te kamienie, szczerze mówiąc, one pff, latami tutaj mogą być, bo to jest pustynia. Wiatr ich nie, to nie ma aż takich wiatrów, żeby te kamienie się ruszyły. Więc na przykład taki napis, o jak tutaj na przykład są, no nie widzę z drogi, to trzeba by tak bardziej z góry patrzeć, zerkać, co tam może pisać. To mogło być, kto wie, to mogło być na przykład dziesięć lat temu już, nie? Ułożony ten napis, więc no tutaj świnie po śmiecą też, no ale no mówię, to są ludzie. Kurde, pełno butelek. No, nieważne, no i mówię, jest taka ciekawostka, no, co tutaj ludzie wypisują, kiedy to wypisali, mówię, to te latami, latami te, te kamienie tutaj leżą. Jeżeli nikt ich nie wysprząta, to te napisy będą latami tutaj. Tutaj też, nie wiem, czy tak widać, ja już to kiedyś pokazywałem, to jest takie złudzenie, że ja do tej pory nie wiem, czy tam jest prawdziwe jezioro, tam gdzie ta góra jest taka, nie? Czy to jest złudzenie, że tam jest woda, czy to jest złudzenie po prostu tego horyzontu? No nie, no tam wody nie ma, bo to jest pustynia, ale to jest takie złudzenie po prostu, nie? Ja to kiedyś, kiedyś dwa lata temu pokazywałem na filmiku jakimś. No i mówię, tutaj To jezioro Great Salt Lake Desert, czyli prawdziwa pustynia Solonego Jeziora. Czyli nie wiem, to, to pustynia, czy to jakiś... Czy to jest... Szczerze mówiąc, <laughs> głupio to zabrzmi, ale jestem ciekaw, czy na przykład coś ma tu z solą wspólnego ta pustynia. Bo to widzę, że jakby takie błoto było. To nie jest taki piasek, piasek, tylko takie kurde jakieś... Takie jakieś Holender... Jakby, jakby okresowe jezioro po prostu wyschnięte, tak? Tak mi się to wydaje, tak wygląda. Nie wiem, nie interesowałem się tym nigdzie, bo tak naprawdę nie mój cyrk, nie moje małpy, mam to w dupie, ale mówię spostrzeżenia, zerkając tak tutaj, że tak jakby to nie był piasek, tylko taki ubity, ubite dno wyschniętego po prostu, no, okresowego jeziora. Co raczej chyba tutaj nie jest okresowe jezioro, no chyba że strasznie deszczu napada, ale też raczej jest tylko pustynia, nie wiem. Trzeba by pozerkać na Google'ach. Yo, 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 pozdro, Utah in the house. Jeszcze mam siedemdziesiąt kilometrów na pograniczu stanów Utah i Nevady. Tam, gdzie będę spał. I jutro już w Stockton, Kalifornia. Już kilka razy, znaczy kilka razy, raz pokazywałem tą rzeźbę tutaj po prawej. Tylko że jadąc z drugiej strony, nie wiem, to jest jakieś U F O, coś jakieś nawo-, nawołujące, nawoływujące planety, U F O z Dzichukura czy coś w tym stylu. Nie wiem, o co chodzi. Dziwna rzeźba, której się strasznie boję, bo mnie prześladuje w moich snach. Nie wiem, nie wiem, czy to ma być rozpad planet, czy co, bo tam jedna planeta widzę, że leży na ileś kawałków rozpieprzona. Więc nie wiem, nie wiem, to jest... Nie wiem, co to jest ta rzeźba, ale ta rzeźba przepowiada koniec świata według mnie. U F O. Tutaj w ogóle dziwny. A ta pustynia przy... Tutaj w ogóle dziwnie ta pustynia się przemieniła w totalnie jakieś, nie wiem, białe wapno. <laughs> Tak to wygląda. Musiałem spróbować, to jest... Czy to, czy ten, czy to jest słone? To wapno, czy <laughs> ten piasek, czy to błoto. Kurde, musiałem się kiedyś zatrzymać. To wygląda jak błoto stąd, takie, takie lepkie, ale nie wiem, musiałem... Wiecie co, jak mam gdzieś to, bo to nie mój, nie mój cyrk, nie moje małpy i mam to wszystko w dupie, tak, tak ciekawi mnie. Kurde, co to jest to podłoże? Z czego to podłoże jest? Z czego jest ta ziemia niby? Czy ten piasek, czy, czy to błoto, czy, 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 czy jak to nazwać, no?
Pogranicza, znaczy pogranicza, żegnamy stan Utah, po lewej macie tu jakieś kasyno. Wjeżdżamy do Nevady i właśnie, w czym jest sęk? Sęk w tym, że przez te głupie stracone czasy ja będę praktycznie stał przy kasynie i tak dla jaj, no, sobie za kilka dolarów zagrać, dla faktu. Jak się jest w Nevadzie, no kurde, grzech jest nie pójść sobie do kasyna, jak się już stoi dosłownie na kas, znaczy na kasynie, nie będę stał na kasynie, bo to ten kas, co to jest za kasyno? Pepper, czyli Rainbow, Rainbow, potem jakiś Peppermill. Znaczy w ogóle tutaj w tym, w Nevadzie, nie? Tutaj macie na każdym nawet truck stopie takie mini, mini kasyno. No to całe psać, jakieś tam kilka maszyn. Takie tam. Nic wielkiego, nie? Ale fajnie tak se pójść do tego takiego prawdziwego, z prawdziwego zdarzenia kasyna. No ale nie dane, nie dla psa kiełbasa dzisiaj, bo ja praktycznie tylko się zatankuję i koniec, no wejdę na internet tam na piętnaście, dwadzieścia, pół godziny i, i kurde tego, no. Trzeba iść spać, Holender jasny. Przez te dwie godziny, co straciłem. Dwie godziny, patrzcie, tak to bym miał dwie godziny dla siebie. To nie. O, tutaj Peppermill, Rainbow. Ale nie, ja jadę na, ja jadę na truck stop. A to w ogóle miasteczko jest West Wendover, Nevada. Gdzie jest ten Pilot? Cały jest tam, jest tam. O, po lewej mamy tutaj Rainbow Casino. Poszedłbym se, kurde, no ale mówię, no niestety. Niestety, niestety. Mam awizo, tak, na jutro, na ósmą wieczorem, znaczy na piątą po południu, sorry, lokalnego czasu. Więc, więc nie, ja się muszę wyspać, nie, bo ja siebie znam. Pójdę do kasyna, wypiję kilka piw. Nie, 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 nie. Znaczy nie, nie, no chciałbym, ale kurde, no nie mogę, no, no kurde, nie mogę, no. Przez te cholerne dwie godziny, no. Te cholerne dwie godziny zabrało mi mój czas. To jest Rainbow Hotel and Casino, tu jest Red Garter Hotel and Casino, tu jest Pilot, na którym też jest na pewno mini casino, ale takie mini kasyno to ja mam gdzieś, wolałbym do takiego pójść. Przecież ja, ja wam powiem szczerze, ja mam tak naprawdę to mam gdzieś te kasyna.
To na, ja nie jestem gość, gostkiem, czekajcie, gdzie ciężarówki wjeżdżają. Ja nie jestem kimś, co, co, co gra, nie? Więc ja tam, tam akurat mi zwisa i powiewa chodzenie po kasynie, ale to bardziej takie, o, pójść tak o, ze względu na turystykę, nie? Się przejść, o, zagrać kilka dolarów i, i koniec, nie? Nie dzisiaj, nie dzisiaj dane, nie dla psa kiełbasa dzisiaj. Nie dzisiaj, nie dzisiaj. Nie dla psa kiełbasa dzisiaj, no. A dajcie, na pierwszą pompę zajadę, albo nie. Tutaj. I dobra, stoimy. O kurde. Co, pluszaki? Co się dzieje? Czekajcie, muszę zdjąć te. Wyjmujemy o, tego. Ej, cholera jasna. Co, pluszaki? Idziemy spać, wypierniczać! Ej! A ty nie uciekaj! Gdzie ty uciekłaś mi, miałaś mała świnio, bo cię uduszę! Wypierdalać! No tak jak wspominałem, jest kasyno na tym, na truckstopie. Takie, mówię, małe gówniane, nie? Ale kurde no. Posiedziałbym tutaj. Znaczy posiedziałbym. Akurat nie mam czasu dzisiaj, no cholera, takie fajne miejsce, mówię, ja tu rzadko jeżdżę na Kalifornię, no widzicie, mnie tu rok nie było. I trudno, no. Nie dzisiaj, nie dzisiaj, cholera, szkoda. Będę siedział trzydzieści sześć godzin na jakimś zadupiu zaraz tutaj na przykład. Jak to wygląda? Właśnie, o, takie kasyno. Tu macie. No, ale takie mini kasyno, nie? Dobra, ja niestety spadam. Jest taki oto parking. Z dala od wszystkich chamów. Kurde, no. Tak jak mówię, mam gdzieś te kasyna. Ale kurde, z turystyki bym se poszedł, ale... Dobra, nie będę marudził. Spadam spać, kurde, ludzie. Spadam spać, kurde. Trudno. Nie tym razem.
Patrol na dzisiaj. I jak głównie przystało, czyli standardowo nie wyspałem się. Spałem siedem godzin spałem, kurde. Nie, nie to, że się budziłem w nocy czy coś, ale jakoś tak, nie wiem, nie za bardzo. Dobra, nieważne. Kurde, tutaj już czuć tym zachodem totalnym amerykańskim, nie? Ja bardzo lubię Kalifornię, bardzo lubię te południowe stany takie właśnie. No i te Nevada, to już, już czuć ten zapach, jest taki specyficzny zapach tutaj. Ach, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Taki klimat, zapach specyficzny, ty, nie wiem, nie wiem. Trudno to określić, tak? Ale no tutaj już czuć, czuć ten... No nie wiem, jak to bym, kurde, wam powiedział. No na przykład jak się, jak się jest w Teksasie, to czuć taki ten... Tą, ten, jak to się mówi, e, influence, influence, jak to po polsku będzie? Ten meksykański, ten cały influence, nie? Tutaj ta Nevada już, Kalifornia też już czuć tą taką, to, tą inną Amerykę niż na przykład Montreal. No to jest, to już jest drugi spektrum totalnie Ameryki, nie? Dobra, dzisiaj mam sto, mam dziewięćset, ile? dziewięćset sześćdziesiąt parę kilometrów do klienta. Dojadę akurat na pół godziny przed, no, jeżeli wszystko dobrze pójdzie. <laughs> Pół godziny przed, kurde, moim awizo.